Zaczynamy kolejny odcinek, tym razem z Rocket League. Nie. Więc tapetę dałem. No to tu jest pilot. Ja. No nie widać mnie wcale. No co się... Okej. To tu damy. Dzisiaj z Rocket League odcinek. Może jeszcze live wleci. Chwila. Dobra, jak będą, to będą. No kurde. Się odbijać musi. Dobra, jest. Są. Teraz pod dobrym kątem to ułożyć. Jak to się robiło kiedyś? Dobra. To tu wywalimy. Bum. No i ustawimy. O kurde. Porządnie. Nie, to nie jest porządnie. <laughs> A tym. Nie, nie utrzyma się. Muszę to dać na czymś wytrzymałym. Co tam jest? Skred! My! Dobra. Dobra, już wiem, gdzie to dam. Dobra. Teraz będzie idealnie. Teraz, teraz tylko dobrze. Teraz, teraz. Tylko dobrze. Przy. Okej. A nie, ja to źle nagrywam. No to tak muszę nagrywać. I to jest najgorsze.
O kurde. No teraz będzie dobrze może. Nie. Boże, mi to dwa lata zajmie. Ja nie wytrzymam. Ja cię kręcę. No to już wnerwia. Siedzi wreszcie. Nie widać mnie. Nie widać mnie. Nie było mnie widać. Nie było. Dobra. Teraz lecimy. Jest. O, synchronizacją. Może i na pięćdziesiąt like pokażę twarz. Może. Dobra, sprawdźmy co. O, pocisk naprowadzany jest. O! Jest idealnie. Bum. Coś trzeba sobie poprzypominać, jak się grało. Okej, lecimy. No. Wybito. O! Okej. O! Jej! No ale nawet... Ale i tak by nie było. A ty tego nie obronił pod kątem, dobrze. No okej. Co mi tak dźwiękiem? No ja mam awka! Dobrze, nie, nie. Nie, nie dobrze, nie dobrze, nie dobrze. A jednak dobrze. Okej. I... Bum. Okienko. Kurde! Aby było. Aby było. Bo ten to tak obronił. Ja cię.
Jak? Jak? Gierzek to dobrze z... Co się stało? Nie było tak, wyleciało. Inaczej było. No i po mnie. Okej. Oj. No i gol! Najłatwiej. Dobra. O, jednak jest ktoś. Jakiś ragę. Ragę. <laughs> Rage. Dobra. Wybito. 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 Bum. Bum. Ja nie skaczę, ja nie skaczę. A ten się ruszy wreszcie? Ruszył się, widziałem. Kurde. Potem może jedynki zagram. Dlaczego musi to odjąć? Jak ja tego nie dotknąłem? Ja cię. O kurde, źle, źle, źle. Dobrze, okej. Ez. Kurde. O! Prawie to w bramce było. Gol. Dobra. Ja napiszę w opisie nazwę swoją w Rocket League, to mnie możecie dodać. Ja przyjmuję zawsze i możecie potem ze mną zagrać. Bo będę mógł zrobić live'a. Może i dzisiaj nawet będzie. U! Tam będzie jakiś live, nie wiem. Trzy godziny, dwu. Będzie Rocket League grać, będziemy Minecrafta i Robloxa.
Nie wiem, jak pod tym odcinkiem chociaż będzie jeden like. Jeden! Jeden! To robię live'a. Na razie mi na tym tak... Co on zrobił? Bardzo nie zależy. Mnie teraz interesuje ten jeden like, bo żadnym filmem nie miałem lajka. Pod tym musi być jeden i będzie live. Będzie. Albo nie będzie. No nie wiem. No jeszcze... No się zastanowię. Ale i tak chcę, żeby był pod filmem jeden like. Bo to jest załamanie dla mnie. O kurde. O kurde. O. Wow! Kurde. Ale mi szło. Ja. Ciągle ten M H A strzela. Jakim cudem ja tego nie obroniłem? A jakbym obronił, to dopiero by było. Dem. Jak to wpadło? Jak on to, to zahaczył? Chwila. A, tak to wpadło. Okej. Ktoś tu nie trafił. Oj. Okej. Co? Okej. Kurde! Kto opuścił? Ten opuścił, okej. Z naszego teamu. Uff, nie. Jakbym szybciej wyskoczył, to bym doleciał. O. Jakiś toka, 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 enkanko. Strakolako. O! Teraz jest finał! Finał! Jeden punkt! Jeden! A Jezus! Ale się stresuję! Dobra. Strzel, strzel! Kurde. Obroń, dobrze! Leć! Leć! Oj, oj, o, o! Okej, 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 okej. Dobrze, dobrze. Nie, niedobrze, niedobrze. Nie ma. Jest od ściany, jest.
Jest! Nie ma! Jest! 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 Wygraliśmy! Nie! Ja cię, ale się wystraszyłem. Dlaczego to smyrnął? Oj! Spację zrobił. Co nas trzech było? Jak? Co jest? Okej, tutaj mamy do... O! O! No, nie taki opening. Import. Import! Co to jest? Co to jest? Co to jest? Gdzie jest Octane? Dajcie mi mojego Octane. Gdzie on jest? Tu. Co to jest? Gdzie to jest? To. No nawet ładne. Dobra. Okej, ładnie. Dobra. Rankingo. Czemu mi się ra... Dobra. No normalne, zwykłe. Ja cię. O. Idziemy na trening. Neo Tokio. Kurde. I. I. Kurde. No nie! Jakim cudem nie trafiłem? Co to? Mimithe terrible. Że co? Mimithe terrible. Kurde, nie trafiłem. Nie, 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 nie. Nie. No, no. Okej, tak. No nie, no i gol. Po mnie. <laughs> I chłop jeszcze tego nie trafił. Co on robi? On mi tylko pomógł.
Co on planuje? Jakieś uga-buga zrobić. O kurde. Spadaj. Ty mały. Idź. A chłop mi miejsca nie ustąpił. Okej. W którą stronę chciałem flya zrobić? Boom. No i co ty z tą piłką zrobisz? No tak chcę to zrobić. Nie! Noż kurde! Jak się... Jeszcze raz coś powiesz, to cicho. Nie mogę. Dobra, dwa, jeden. Lecimy. Boom. Kurde! B- nie będzie, nie będzie, nie będzie. No może i dzisiaj humoru <laughs> nie ma. No bo mu się to od ziemi odbiło, Jezus. No nie wytrzymam. <laughs> Dobra. I, i, no. Po co żech leciał? Tylko żech speeda se zmarnował. No nie! No i mi speeda zabrał. No co się ryje? Jest! Dobrze. Tak to zrobimy. Tak. No i nie wybiliśmy piłki. Co żech zrobi? sto trzydzieści trzy, o kurde. <laughs> Boże, panie. Noż. Nie no, nie poddaję się. Nie jestem taki. Mm, dobra, no. No pomiń żeś to, kurde. Po co ja żech zwalniał?
Dobrze. Kurde. No i co, że... No, wybij to. Wybij mi to. Dzięki. No nie, dzięki. A jednak może i się podam. Uciekam. Nie ma mnie. Znikłem. Już nigdy nie przy... No co jest? Dobra. Dobra, wymiana. Exotic. Lecimy. Proszę. Dobre. Trzymajcie kciuki. Trzy. Ja zamykam oczy. Trzy, cztery. Dobra, nie widzę. O! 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 Brawo ja. O! Zajś! Nie mogę. <laughs> Co jest? Co to? Powie mi ktoś, co to ma być? <laughs> Lol. Dobra, do hipnotyka najbardziej tutaj będzie pasować. Ja. Metalik też. O, A R C ładne. Nie, Gustet. Lepiej. Yo, Sarzek wydropił. Jak się tym gra? Pokażcie mi. Ale ja jestem pod wrażeniem. Yo. O! O! To jest auto speed flipów. Yo.
Dobra. Dobra, jeden meczek rozegramy, ten ostatni. To to niech będzie piłka plażowa. Zawsze lubiłem. Boom. Da się tym air dribble robić? Nie air dribble. Co? Okej. Co to za auto? Jakiś poncho. Broń! No spadaj! Ty gościu! Bum! No, dobrze, dobrze, dobrze. A może i nawet niedobrze. Boom! Boom! Okej. Zrobimy fly. A, nie, to nie mam. Speeda. Daj, daj, daj. Please, daj. Daj. No nie dał. Daj, daj. Mam. Najgorzej się tym broni, bo jak piłka się... O kurde, no dobrze. Źle podkręci, to... Wejdź! Jest! Mamy to! Jest! Ja ładnie weszło. Idealnie. Go. Boom. Ała! No i do bramki. Nie no. No czemu mi wszyscy speeda zabierają? No tu jeszcze nie ma. Nie, trafiłem. O ty mały. Nie, nie, łap to, łap to! Nie! No ty głupku! Co ty żeś zrobił? Leci, leci! Luka Modric! Boom! Luka Modric, Luka Modric! No pff. Luka Modric. Sruka. Pff. No, co mi lecisz? O! No i tak to się kończy. O!
Ja cię. Rail. Seven Ale. What the... Dobra. Podkręć. Piłę. No co? Dobrze, mnie popchał. Jest! A ten już chciał się rozłączać. No nie, no i po co? Na co? Jak no to... I teraz poncho jakiś. Ten bot. Legendary. No chyba was coś boli. Jak? Nie, mi wystarczy. Na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się go dobrze oglądało. Zostawcie suba i lajka, a ja kończę. O! O!